Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym filmie A S M R na moim kanale. Dziś roleplay i nie byle jaki roleplay, bo będzie to film fryzjerski. I w dzisiejszym filmie będę Twoją ulubioną, najmilszą, najcudowniejszą, najkochańszą fryzjerką. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodoba. Pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę i koniecznie komentarz pod tym filmem. A ja zaczynam. Kasiu, czy my mamy jeszcze tę naszą wodę z lodowca? No bo wiesz co, ja tak myślałam, żeby troszeczkę dokupić. Tak czy siak, wiesz, no ile tam mamy? dziesięć litrów, no to przecież to już jest prawie nic. A wiesz, no fajnie by było naszym klientom zawsze podawać właśnie tę wodę, żeby też nas tak kojarzyli. Mm. Poleciałabyś dokupić? Nie, no oczywiście nie po godzinach pracy. Leć teraz, na spokojnie. Okej. Nie ma sprawy, ja poczekam i tak na razie nie mam klientów. Dobra. Okej. Okay. Weź tam pieniądze z kasy. Jak będziesz miała ochotę, to oczywiście kup sobie coś, dobra? Okej. Daj znać, jakbyś czegoś potrzebowała. Jestem tu pod telefonem. Dobra. Otwieramy nowe squishies. Sześć wyzwalaczy w sześćdziesiąt sekund.
Cześć kochani, muszę Wam pokazać zawartość paczki, którą wczoraj
O, o, dzień dobry. Dzień dobry, pani Aniu. Witam panią serdecznie. Tak, już sprawdzam. Ach, faktycznie. Przepraszam panią bardzo. Tak, wie pani co, ja byłam dzisiaj pewna, że nie mam za bardzo klientek. No ale wiadomo, no, salon musi być otwarty. Ale jednak tak, faktycznie pani jest zapisana na dziś. E, oczywiście, oprócz przeprosin, chciałabym wręczyć pani dziesięć procent rabatu na dzisiejszą usługę. <laughs> Tak, no z mojej winy, że wie pani, nie jestem do końca przygotowana, bo wydawało mi się, że ma pani wizytę w przyszłym tygodniu. Mój błąd, mój błąd, przepraszam. Tak? Pani się rozbierze, pani tu wezmę kurtkę. Dobrze. Świetnie. Mhm. Co u pani słychać? Wszystko dobrze. A jak zdrówko?
A moje też dobrze, dziękuję. Mhm. Dobrze, proszę sobie usiąść tutaj. Ehm, czy mogłaby mi pani... Przejdziemy na ty? Naprawdę? <laughs> Dziękuję, to dla mnie zaszczyt. Ehm, powiedz mi proszę, czy chciałabyś się napić wody? Oczywiście, że tej z lodowca, jak zawsze. Ehm, dobrze. Już ci tutaj naleję. Proszę bardzo. Mhm. Tak, dokładnie. Mhm. No, z cztery miesiące już pani, e, ciebie, ciebie u nas nie było. To już trochę czasu minęło. Okej, przypomnij mi, e, co ci dzisiaj do mnie sprowadza. Fryzury. A, faktycznie, faktycznie, faktycznie tak spojrzę. Bo coś mi się wydawało, że tu Kasia dopisała, że trwałą mamy robić. Nie? O, no to dzięki Bogu, że posłuchałam cię w tym momencie. A nie zaczęłam robić tego, co jest zapisane, bo to by był dopiero klops, no nie? Może coś słodkiego jeszcze? Nie? Dobrze. Um, powiedz mi, na jaką okazję ma to być fryzura? O, no to fajnie. I kiedy masz to dokładnie? Aha, czyli rozumiem, że drugi termin już w dniu uroczystości też masz tutaj ustalony. Spójrzmy, żeby nie było, czy Kasia dobrze zapisała. Wiesz, Kasia rzadko się myli, ogólnie bardzo mało pomyłek popełnia, ale wiesz, może się zdarzyć. Może się zdarzyć, ale to nic takiego. A nie, tu jest wszystko dobrze. Mhm. Świetnie. Okej, tak więc zaczynamy. Czy wiesz już, jaką kreację założysz? Mhm. Pokaż. O, ta różowa bardzo do ciebie pasuje. Ale w sumie, w sumie ta w tym odcieniu cappuccino też jest piękna. Jeszcze nie wiesz, którą założysz. Okej. Okej, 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 okej. Spróbujemy różnych upięć, okej? Dobra. Teraz mam do ciebie pytanie. Czy ty już znasz, ty już znasz nasz salon, już byłaś tutaj tysiące razy. Powiedz mi, jak robimy dzisiaj? Czy używamy tej szczotki? Czy używamy drewnianej szczotki? Czy może jednak tej?
Mhm. Chcesz, żebyśmy dzisiaj rozczesały tą? Okej, no w sumie jeszcze nie używałyśmy, a potem już używać tej? Okej, dobra. Nie ma problemu. Tak więc najpierw rozczeszę twoje włosy. Oczywiście z największą delikatnością. Ty się po prostu zrelaksuj. Mhm. Oczywiście opowiadaj. A, e, przepraszam, że ci przerwę. Powiedz mi, czy ty robiłaś coś ostatnio z grzywką? Właśnie tak mi się coś wydawało. Ty już jesteś stałą klientką, więc ja już pamiętam wszystko. Pamiętam naprawdę mnóstwo naszych wspólnych zabiegów. Pamiętam mnóstwo cięć, farbowań, fryzur. Naprawdę już tyle chwil, tyle moich pracowniczych chwil spędziłyśmy tutaj razem, że można by książkę o tym napisać. A jak twoja pielęgnacja? Mhm. Okej. Okay. Przychyl się do mnie troszeczkę, muszę zobaczyć twoją skórę głowy. Mhm. Oj, faktycznie jest lekko przesuszona. Ale wiesz co? E, ja dam ci tutaj próbkę naprawdę, naprawdę świetnej wcierki do skóry głowy. Zobacz, tutaj mam. Masz tutaj dwie saszetki i tę wcierkę nałóż sobie dzisiaj wieczorem, najlepiej już. Zobaczysz, że już jutro będziesz miała efekt. Ona niesamowicie nawilża. Musisz pamiętać, że skóra głowy to to, co najważniejsze. Ze skóry głowy przecież wyrastają twoje włosy. Okej, włosy mamy rozczesane. Mm. Jaką by ci tu fryzurę najpierw zaproponować? Momencik, mam tutaj kilka różnych rzeczy. Może chciałabyś, żebym nałożyła ci jedwabny wałek?
Ale w sumie... Ale nie, wiesz co? To nie głupi pomysł jest, bo jeżeli byś chciała rozpuszczone, to ja mogę ci nałożyć ten wałek i po prostu przy następnej wizycie mi go oddasz. Nie ma problemu. No przecież wiem, że zaraz będziemy się znowu widziały, także jeżeli masz ochotę... Okej, dobra, dobra. To odłożę na później, popróbujemy najpierw innych fryzur. Teraz może spróbujmy coś z tymi klamrami. Mam tu taką przepiękną klamrę w kształcie kwiatka. Chyba nigdy jej jeszcze na tobie nie używałyśmy. Tylko właśnie ona jest metalowa, wiesz, trzeba by uważać trochę z twoimi włosami. Z twoimi włosami. Ale mam też tutaj drugą, która prezentuje się również bardzo efektownie, a jest plastikowa, więc ona już tak nie zniszczy włosów. Spróbujmy z tą. Okej. Więc wezmę już teraz tę twoją ulubioną szczotkę. Zaczesę, zaczeszemy włosy do tyłu. Tę grzywkę tutaj zostawimy. Bardzo ładny makijaż masz dziś w ogóle. Okay. I, i tą klamrą zepnę twoje włosy z tyłu. Okay. O, przepraszam, że cię nie zapytałam. Nie razi cię przypadkiem ten L E D z tyłu? Troszeczkę. Ach, jejku, jejku. To troszeczkę przyciemnijmy. Okej. Czy tak jest lepiej? <laughs> Dobrze. Zapomniałam się ciebie o to zapytać, przepraszam. Um, powiedz mi, jak podoba ci się ta fryzura? Już ci daję lusterko. Zobacz, ja nadal mam to lusterko z domu z papieru. Ty nadal nie oglądałaś? O Boże. Dobra, spójrz. Z każdej strony. No moim zdaniem wygląda pięknie. Wiesz, ty masz tutaj też ten piękny tatuaż na szyi, więc akurat to luźne podpięcie do tyłu idealnie go podkreśla. Mnie się bardzo podoba. Spróbujemy czegoś innego. Okej. To zdejmijmy tę klamrę. Okay. Dobra. Widziałam taką inspirację. Spójrz. Patrz, pokażę ci. Czekaj, gdzie ja mam to zapisane?
O! Zobacz, jak Ci się to podoba. Spróbujemy. Okej, nie ma problemu. Będę potrzebowała do tego takich drobnych gumeczek. Myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć gumeczek. Okej, pozwól, że teraz wstanę, bo muszę dotrzeć tutaj dobrze do e, twojej głowy. Muszę zrobić dobieranej, wiesz, ciężko tak na siedząco. Okej. Świetnie, gumeczka. Okej. Drugi. Mhm. Gumeczka. Trzeci. Trzeci. Mhm. To szybko idzie, słuchaj, szybko. I czwarty. Mhm. Ojejku, już widzę, że będzie to pięknie wyglądać. Piąty, ostatni. Wow. Okej. Pokaż się. Może jakby tu troszeczkę jeszcze wyjąć takie delikatne pasemko. I z tej strony też. Mhm. Troszkę rozczeszemy te włosy. Piękne masz te długie włosy, naprawdę. Żeby ci się nawet pomysł nie urodził, że chcesz je ścinać. Nawet o tym nie myśl. Tak wyglądasz pięknie.
O wow. Nie, no cudownie. Powiem Ci tak, jeżeli wybierzesz tę różową sukienkę, koniecznie w tej fryzurze musisz iść. Zobacz. Pięknie, prawda? O Jezu. Cudownie. Proszę, popatrz. Okej. Okej, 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 okej. Do tej różowej sukienki mamy już faworyta. Hmm. A co myślisz o tym wałku koniec końców? Zapleciemy? Okej. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Być może do tej beżowej sukienki właśnie ta fryzura będzie bardziej pasowała. Ty sobie tylko musisz jutro polakierować włosy, jak rozpuścisz ten wałek. Nie musimy nakładać żadnej pianki. Niczego. Bo ty masz tak podatne włosy na loki, że one się tak pięknie zakręcą. Ty musisz je tylko polakierować, ok? Dobra. Wałek mam już przygotowany. O, teraz trzeba zdjąć te wszystkie gumeczki. Hmm? I rozpuszczam warkoczyki. A powiedz, jak tam rodzinka? Wszyscy zdrowi? Wszystko jest ok? Tak. Oj, no to świetnie. Dostała się. O, no to moje gratulacje, naprawdę. Możesz być z niej dumna. Dobrze. Przeczeszemy włosy. Mhm. Naprawdę? Byliście u niej na ślubie? O, no to cudownie. A wyjeżdżacie gdzieś w tym roku? Uuu. No to cudownie, naprawdę. Okej, nałożę teraz wałek na twoją głowę. Przypniemy go najlepiej spinką, poczekaj, żeby on nam się z miejsca nie ruszył.
Mhm. Dobra. No i zacznijmy od tej strony. Muszę teraz nawinąć twoje włosy na ten wałek. Staram się tak dobrze docisnąć te włosy do wałka, żebyś naprawdę miała mocne fale. Bo wiesz co, one się jeszcze rozprostują w ciągu dnia. I dobieram włosy aż z tyłu. Czy ty kiedyś sobie robiłaś loki na wałek? Nie, jeszcze nigdy. O kurde. Dobra, jedną stronę mamy. Muszę jeszcze nałożyć gumkę, żeby to wszystko dobrze się trzymało. Mhm. Okej. I druga strona. Ale mówię, no ja już znam twoje włosy, więc ja wiem, że one na pewno pięknie złapią te loki. Jak zdecydujesz, jaką fryzurę koniec końców będziesz chciała, żebyśmy zrobiły, to najlepiej by było, jakbyś dała mi znać oczywiście wcześniej, żebym była przygotowana, żebym była przygotowana, jaką fryzurę, jaką fryzurę będziemy robić. Dobra. Oj, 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 czekaj, bo tu się przesunęło trochę. Dobra. I teraz, i teraz zawiążę ci ten wałek, żeby ci nie przeszkadzał. Świetnie. Okej, wałek mamy zawinięty, już nic więcej nie zrobimy. Ale tak, jest jeden faworyt. Zobaczymy, jak się sprawdzi wałek do włosów. Daj mi koniecznie jutro znać, okej? Dobra. Okej, no spokojnie, dzwonimy się. Do zobaczenia. <laughs> Miłego dnia ci życzę. Pa! A gdzie ta Kaśka się podziewa? Nadal jej nie ma. Hmm. Zapomniałam wziąć zapłatę od klientki. Ach, trudno, przecież ona i tak jeszcze tyle razy do mnie wróci. Jak raz zrobię jej fryzury za darmo, to nic się nie stanie. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach, live'ach oraz na Instagramie i TikToku. Pa, pa!